Wiedził w swojej karierze Mejeris. Ostatnio był w Kluż, to wiodący zespół rumuński, który gra w Europucharze. Teraz Garbacz za trzy punkty, który wyratował się. I znowu Gibson sam do końca.
No właśnie, no właśnie.
No widać, że ten zawodnik ma sporo doświadczenia. Jeszcze swoje punkty dla Arki.
Pierwszego. Ładnie wyszedł w górę. Świetna pozycja rzutowa.
A tutaj świetnie uwolnił się szybki gracz jako zawodnik ekipy z Brukseli, więc już długo kariera dwudziestodziewięciolatka. Teraz zgubili się na zasłonach zawodnicy Stali.
Ljubicic.
Wypromował się do grania. E, przepraszam, Dżordżewicz wypromował się do grania w Śląsku Wrocław. O, teraz blok i szansa w kontrze. Świetnie rozegrał to Łączyński za trzy trafia. Ramey do, pod koszem do Tubutisa, ale zabiera mu piłkę Quan Jackson i on w kontrze z góry. No to jest zawodnik, który ma tutaj być ostoją obrony przede wszystkim drużyny. No, kto to wie, kto to wie. Tam to utrzymanie tak mało zespołów gra, że i te zespoły mogą walczyć.
No, chyba że
Ależ teraz się wkręcił Quan Jackson.
shootera.
Jeszcze raz Szakota, ale znakomicie zablokował go Tubutis. I w kontrze Arka Gdynia. Ramey zdobywa swoje pierwsze punkty.
Czuję komfortowo.
Będzie Quan Jackson przeciwko Garbaczowi. No, dał się ograć Jakub Jagiel, choćby Jarosława Zyskowskiego, ale teraz nie trafił, ależ świetne podanie.
Cenimy.
Łączyński znowu bardzo dobrze dogrywa do Tubutisa.
To przyniesie wszystkim coś pozytywnego.
No to rozpoczynamy drugą połowę. Znowu znakomite przeniesienie piłki przez Gibsona. Teraz Gołębiowski i Mejeris szukają pozycji. Ten Łotysz przyspieszył.
Wow!
Co to za rzut był? Łączyński chcieli być może nawet otwartych rzutów za trzy punkty.
Faulowa.
No i teraz niedobrze zagrał do Brzowicza.
No, nie, nie.
I pierwszy w kontrze Kamil Łączyński czy Gołębiowski.
A! O!
Szakota w kontrze za trzy punkty. No na boisku Łączyński, odchodzą od niego rywale.
O! Dobrze.
Gramy dalej.
Gramy, gramy.
No niesamowity jest ten Jackson, jego czwarty przechwyt.
Tak, ten mu pokazywał wcześniej, wrzuć mi lotkę.
Gibson i znowu tę umiejętność wciśnie. No i Ljubicic teraz stawia mocne zasłony, świetnie korzysta z tego Łączyński, czy wreszcie trafi Ramey? Trafił. I to jest bardzo ważna trójka. Ależ Jackson to widzi, ale zbiera Quan Jackson.
Opa!
Ależ zagrał, wow!
Opa! Świetnie.
Bardzo ważne otwarcie dla obu zespołów tego sezonu, żeby to się optymistycznie zaczęło. Przewrócił Ramey Gibsona i trafia za trzy punkty.
No tak, trój...
Trzeba brać tę okazję.
Tak, tak.